Z czym kojarzy Wam się święto metalu na Bali? Nie, nie jest to święto muzyki heavy metalowej, aczkolwiek mogłoby to tak się nazywać. Natomiast Balijczycy mają kilkadziesiąt różnego rodzaju świąt. Obchodzą święto ognia, święto rzeki, obchodzą święto metalu, święto wody, święto deszczu. Czekaj, deszcz, woda, rzeka, to wszystko jest woda. No ale różne święta w różne dni obchodzą. I tych świąt jest kilkadziesiąt. To są wszystkie święta państwowe, mają wolne od pracy. Trwa to jeden, dwa dni. I teraz czym jest święto metalu? Święto metalu to jest dzień, w którym oni celebrują wszystko, co jest z metalu. Noże, barierki, wiaderko, a także samochód, który jest wykonany z metalu. No i żeby ten samochód przygotować, to trzeba go najpierw umyć, wysuszyć, posprzątać, później przywiązać taką broszkę do maski samochodu. Broszka mi się źle kojarzy, bo mi się kojarzy niestety z premier Szydło i jej słynnymi broszkami. No ale trzeba tą broszkę przywiązać do samochodu. Następnie trzeba ten samochód poświęcić. No i tutaj mamy kolejną ciekawostkę, bo do święcenia rzeczy w trakcie święta, danego święta, są wybrane osoby. Nie może tego zrobić każdy. Oczywiście za to trzeba zapłacić. A więc mamy poświęcony samochód, co daje nam gwarancję według wierzeń, że przez rok nic się nam z tym samochodem nie stanie. Czy w to wierzę? No nie do końca wierzę, bo co do zasady nie wierzę w takie święcenia, w takie bóstwa. Czy hołduję tą tradycję? Tak. Tak samo hołduję tą tradycję na Bali, jak hołdowałem święta Bożego Narodzenia czy Wielkanoc. Czy w to wierzyłem? Nie. Ale czy to obchodziłem? Tak. A jestem teraz na Bali i tu mieszkam, więc obchodzę też te święta. Jak będziecie na Bali następnym razem i zobaczycie samochód z taką broszką na masce, to nie znaczy, że to jest nowy samochód. To znaczy tylko tyle, że samochód jest poświęcony. Zapraszam na Bali. Tutaj życie nabiera sensu.